Nie ma Sharikana w domu, to w końcu mogę zrobić sobie coś dobrego do jedzenia. Dobrze, że oglądałem Magdę Gessler i wiem, jak pizzę podgrzać. Moja ulubiona z ananasem.
<coughs> Co tu jest tak nadymione? Gregory, coś ty zrobił? Spaliłeś chałupę, czy co?
Ja nic nie zrobiłem! Ja robię jedzenie, tak jak mnie uczyłeś.
Czemu tu jest tak siwo? Znowu się... O, znowu żeś żar grochówkę?
Nie.
Spultałeś się w gacie? No matko jedyna, zaraz sąsiedzi wezmą straż pożarną, bo jest tak zadymione. A ja byłem...
Podgrzewam hawajską.
Co robisz?
No bo tylko to zostało nam do jedzenia.
Specjalnie byłem teraz do Żabki, skoczyłem, żeby ci kupić twoje ulubione pustaki. Zobacz, co tu mamy. Cegła z zaprawą w środku. To jest lepsze niż pączki Magdy Gessler z tym nadzieniem.
Ale to jest cegła!
A ty smażysz pizzę raz, że w pudełku kartonowym, przez to się przypaliło i jest dym wszędzie i siwo, a dwa, robisz to na blacie. Jak chcesz coś ugotować na blacie, to nie jest indukcja. My nawet prądu w domu nie mamy.
Masz rację! Jezu, naprawię to! Powinienem z wskazówki skorzystać!
Nie, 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 nie! To ona nie działa, słyszysz? Ej, nie!
A! A!
Gregory, ty jesteś głupszy niż ustawa przewiduje. No to teraz na pewno sąsiedzi zadzwonią po straż pożarną. Coś ty zrobił, nie jesteśmy ubezpieczeni teraz! Ale ci normalnie zaraz przypieprzę z tej patelni.
Nie, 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 Sharikan, nie, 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 to nie...
Chodź tutaj. Przez ciebie spaliłeś nam kuchnię teraz! Słyszysz to?
O, witajcie nowi zawodnicy! Czy chyba macie jakieś problemy z chałupą, ale wiecie co? Mam pomysł, mam świetne rozwiązanie waszych problemów. Tak się składa, że w naszym teleturnieju możecie wygrać nowy dom. Kartonowy wprawdzie, ale jednak.
Kartonowy dom, Sharikan, puść mnie, byłem w twojej dupie!
Co? <laughs> Dlaczego wyszedłeś do mojej dupy bez pozwolenia? Ile razy ci mam mówić, że masz zapytać na początek?
No bo tak trzymałeś mnie!
A poza tym nie mam problemu z domem, mam problem z dzieckiem. Macie może coś na dzieci?
Cześć, to ja.
Tak, mamy dom do wygrania, możesz go tam zamknąć, cokolwiek.
Nie, nie, go zamykam. A ma piwnicę ten dom?
A, coś się wymyśli.
Jeżeli ma piwnicę, to przysięgam, zamknę cię tam po prostu. Spaliłeś mi chałupy, popatrz jak siwo tu jest teraz. Nie możemy już tutaj mieszkać, musimy się wyprowadzić stąd, rozumiesz to? Bułkokotek nie może mieszkać w takich warunkach. Dlatego go nie ma z nami. On już się wyprowadził stąd. Napisał mi list, zostawił w mikrofalówce, powiedział, że nie ma takiej opcji, że będę mieszkał Sharikan z takim obsrańcem jak Gregory.
Nowy dom!
<laughs> Najpierw musimy go wygrać. Okej, o co chodzi w tych konkurencjach?
Mhm.
Co musimy zrobić, żeby wygrać nowy dom?
O, super, że się zgodziliście. Jest to taki teleturniej, nie wiem czy słyszeliście, <laughs> nazywa się Squid Game.
1 z 10.
Kuchenne rewolucje?
No, jeden ze 100. Polega to na tym, że 100 osób bierze udział i tylko jedna wygrywa. Ale spokojnie, wyglądacie na takich, którzy na pewno dadzą radę tym konkurencjom.
Jedna osoba mniej.
Wygrałeś.
O, tak! Naprawdę?
Nie możesz wygrać, bo już odcinek się już skończy.
<laughs> Siedź tam.
I się nie odzywaj.
Do wygrania jest taka wielka skarbonka z pieniędzmi i z domem.
Ja nie mogę. Ej, słyszałeś to?
Nie możemy, Sharikan, bo nowy Fortnite się zaczyna sezon, a nie ma fałdolców, to ja nie biorę udziału.
Ty co, czym ty pieprzysz w ogóle? Jest do wygrania nowy dom, plus jeszcze skarbonka z pieniędzmi. Ile tam tych pieniędzy jest?
Wystarczająco.
Ty słyszałeś, jest co najmniej dużo pieniędzy, albo w ogóle.
Ale on nawet ci nie powiedział ile, to może być 2,50. Jesteśmy na Sosnowcu.
No to... 2,50 to są pieniądze, ty nie garść pieniędzmi, ty nawet tyle przez całe życie swoje nie zarobisz nigdy. Z ciebie nic nie ma.
Nie, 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 ła,
No nie mogę po prostu z nim.
Hmm.
Czy on też musi brać w tym udział? Mogę go zostawić w domu?
Tak, musicie we dwójkę wziąć udział, bo tak się składa, że mało osób wypełniło ankietę i niewiele osób chce w ogóle przyjść na ten teleturniej.
O, a może pobawimy się w rosyjską ruletkę?
ale on jest cały czas nabity.
O!
Co ty mówisz? Poczekaj. Teraz jest nabity dopiero.
Nie, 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 z tym Sharikan, tam ludzie umierają, on tak powiedział, widzę to w jego twarzy.
Nie, skąd taki pomysł?
A to nie możemy być, nie możemy iść, bo Gregory nie jest ubezpieczony.
A,
Jeszcze go nie ubezpieczyłem. Dopiero jak go w PZU ubezpieczę na jakieś 2000 zł, to wtedy może mu się coś stać. Oddawaj tą patelnię.
Niechcący, to magia.
Będziesz miał wypadek. Wpadniesz do piekarnika i już z niego nie wyjdziesz.
ta chałupa i tak za chwilę spłonie.
Jak to spłonie?
Faktycznie się pali.
Co? Dlaczego krzesła z Ikei nagle się zaczęły palić? Ja wiedziałem, że to po taniości na promocji kupiłem, ale nie wiedziałem, że aż to takie dziadostwo jest.
To teraz tym bardziej nie możemy wziąć udziału, musimy ugasić dom.
Gregory, zaczyna mi się wydawać, że ty robisz wszystko, żebyśmy zostali w domu. I celowo podpalasz rzeczy w domu.
Nie no, chyba trochę przesadzacie. Dobra, procedury mówią jasne. Jeżeli się nie zgodzicie, to chyba muszę was wziąć siłą.
On ma patelnię.
Ale nie byliśmy umówieni na żadnej... Gregory, nie! Co ci się stało? Gregory, żyjesz? Gregory.
Dlaczego mu ketchup leci z pyska?
<laughs> Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Bo miałeś zasnąć.
<laughs> A!
Gaz zadziałał, jak zwykle. Dlaczego on ma taki spierdzielony łeb? Jeszcze wam się to spodoba, gwarantuję wam. <laughs>
O matko jedyna moja głowa! Gregory, wstawaj! Porwali nas, słyszysz? Zostaliśmy porwali do jakiegoś...
Co znowu?
Znowu będziemy brali udział w jakichś kuchennych rewolucjach Magdy Gessler?
Nie, ja już nie chcę, bo ostatnim jeszcze dupa nie przestała boleć.
A co Magda Gessler robiła ci w twojej dupie kuchenne rewolucje?
<laughs> Robiła... Nie chcesz wiedzieć.
Wypisujemy się stąd. My nie chcemy brać żaden Squid Game.
Tak!
Game. Nie chcemy w tym brać udziału.
Podziwiajcie! To świnka skarbonka, główna nagroda w naszym teleturnieju. Jest pełna prezerwatyw, ale nie pytaj, dlaczego tam się znalazły.
Jak to prezerwatyw?
Mamy walczyć o prezerwatywy?
No jak tak patrzę na ciebie, to mogłem wcześniej wziąć udział w tym konkursie.
Ale ty mnie nie spłodziłeś.
A jednak cię wychowuję. Widzisz, jak ja jestem przegrywem.
No i miały być pieniądze!
Bogactwo!
Jak? O, no ale poczekaj, chcę
Zostaw!
Ja też!
zobaczyć.
Moja!
Ja chcę zobaczyć, co jest w środku. O, okej.
Zostaw!
Okej, spokojnie.
O.
Przykleiłem się do tego! To są użyte prezerwatywy!
Gregory, nie przynoś mi wstydu, jak ty się zachowujesz?
No bo nie byłem ich dawno.
Okej, czy oprócz tej plastikowej świnki i prezerwatyw coś jeszcze do wygrania jest?
Tak, są super nagrody. Patrz pan, patrz!
Oho.
Zobacz, pizza hawajska.
Oho.
Razy 4 miałem powiedzieć, jednak 3. Z podwójnym serem i ananasem.
O Boże. I to jest gówno... Ja nie mogę.
Dosłownie gówna.
Ja wracam do domu, zaraz się pożygam tutaj. Ale nie, czekaj, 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 czekaj.
Sharikan, możemy kraść.
Czy ja widzę? Dwie cegły do wygrania są jeszcze?
Dobrze widzisz, jedna z głównych nagród.
Gregory. Gregory, główna nagroda. Do wygrania cegły. Popatrz, dom zbudujemy z tych cegieł.
Właśnie, mieliśmy dom wygrać nowy, a nie dwie cegły. Z tego to nawet ściany się nie zbuduje.
Od czegoś trzeba zacząć.
To jaka jest pierwsza konkurencja? Chyba że przeszliśmy już dalej.
Tak, musicie przejść przez tamte drzwi, tam będzie pierwsza konkurencja. Swoją drogą, ja będę patrzył gdzieś z dystansu, jakbyście, wiecie, próbowali coś kombinować. <laughs> Jeszcze mamy jednego zawodnika, tylko nie zmieścił się w tej sali.
Jak to się nie zmieścił w tej...
Dołączę do was za chwilę.
Jak to się nie zmieścił w tej sali? Ta sala jest ogromna!
Baliśmy się, że podłoga się zawali.
Dosłownie nie mają tu graczy.
Gregory, musisz przejść na dietę.
Witam serdecznie w pierwszej konkurencji. Być może zastanawiacie się, dlaczego jest tu tyle żarcia na podłodze. To właśnie część zabawy. Waszym zadaniem jest wzięcie tego jakże zaawansowanego narzędzia, którym jest przepychaczka do kibli i wypchać z tego żarcia całe ciasto, tak aby został tylko ananas.
To jest świętokradztwo po prostu. Chociaż w sumie też bym nie zjadł ananasa i go bym zostawił.
A nie możemy po prostu wyjąć ananasa?
Nie, jest to zabronione. Macie użyć przepychaczki.
Co? To nie ma najmniejszego sensu. Dlaczego jesteśmy na placu dla dzieci zabaw w ogóle?
Bo nie mieliśmy budżetu na lepsze miejsce.
O mój Boże.
I te chmurki są koślawe, ja bym lepiej je narysował.
Nieważne!
Zamknij się, potrafię ładnie malować.
W dupie mam te chmurki, zresztą nie jesteśmy teraz na Polsacie Polsat Dzieciom.
A,
Musimy zjeść tą pizzę, znaczy ty musisz zjeść tą pizzę. Gregory, poświęcisz się. Zeżresz i wystrasz sam ananas. I wtedy przejdziemy dalej.
ale mam za pomocą przepychaczki to zrobić.
To wsadź sobie przepychaczkę w 4 litery po prostu i będzie jakby na jedno wyszło. Jedz tą pizzę teraz!
No ale
Ej, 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 ktoś mówił o jedzeniu?
O, faktycznie. O Boże, Gregory, chyba twój stary wrócił z mlekiem i chyba z maślanką całą, albo mleczarnią.
Wow, ile żarcia! Ej, chłopaki, imprezę żeście zorganizowali chyba, co?
To jest ten trzeci zawodnik chyba.
No co ty gadasz? Czemu on taki szeroki jest?
O!
To się nawet nie przyklei do niego!
Jest tak tłusty.
Nie jest tłusty, jest puszysty. Poprawnie politycznie musisz mówić.
Chyba te fałdy przeszkadzają, nie chce się to wkleić coś.
Ej, nie możesz nam zjeść naszej przepychaczki!
<laughs>
Kolego, to jest narzędzie, żeby przejść dalej. Ale ty pulchniutki, no, babcia to cię musiała karmić normalnie, nie?
No nie? Mama mówi, że jestem dobry chłopak.
Dobry czy szeroki?
Nie wiem, mówi, że jestem dobry chłopiec.
O Boże, co ci się z czołem stało?
Cholera.
Ono jest w ciąży czy co?
Ej, to faktycznie tak gorąco?
Czy nam jest gorąco? Nie, nam nie jest gorąco.
Jest klimatyzacja.
Jaka klimatyzacja? Tu nic takiego nie ma. Ty masz dziurawe spodnie po prostu i czujesz chłód.
Jak to? A no tak, zapomniałem.
Ej, ale to wszystko realistycznie wygląda, nie? Ale się jaram, ty. Normalnie jakby to był jakiś VR.
To ja zacznę przepychać pizzę.
Ej, nie! Zostaw tę pizzę!
Tak, Shari...
Co ty robisz?
Ej, no to jest moja! Nie, no zostaw ją!
Ale pizzę się je, no weź!
Ej, nie!
Nie!
Przecież to...
O Boże, co wyście zrobili?
O.
Moja pizza!
Przez was odpadniemy! Patrzcie! Strażnik już się gapi. Jeden, drugi się gapią wszyscy.
Czekaj!
Oprócz tego.
Mogę go zjeść?
Co? Kogo chcesz zjeść?
Już się nie patrzy!
Różowego.
Ej, ja się całe życie zastanawiałem, po co oni kółeczka mają narysowane na twarzy. A to idealnie pasuje do przepychaczki. Patrz na to. Do mnie ma przepychaczko!
Przysała się! Bo mu kark złamiesz!
Właśnie próbuję, bo się naoglądałem Jedi. Tam mówił taki Yoda. Moc wielką w tobie czuję, po kebabie i w ogóle. I ciśnij do mnie, pa jak on tańczy.
Ja to czuję jego smrodek co najwyżej.
Ej, pomóżcie, bo chyba mam ręce za bardzo muskularne i nie mogę, i nie dosięgam.
Tego się nie je, kolego. Odłóż to, to jest przyrząd. Słyszysz? Przestań!
O!
No i kolejną rozpieprzyłem.
Nie!
Ej, odsuńcie się od tego, odsuń się, nie dotykaj tego. Zostało ostatnie pudełko, nam zostało po pizzy. Jeżeli je zniszczymy, odpadniemy w pierwszej konkurencji. A pamiętaj, że my chcemy wygrać dom, prawda?
Nowy dom! Ej, co?
Ziomek! Gdzie z tymi grubymi paluchami? Słuchaj, wiesz co? Ty masz challenge teraz, patrz.
Aha.
Zjedź po tym zjeżdżalni i spróbuj jej nie rozwalić.
A dostanę pizzę wtedy?
Tak, na pewno dostaniesz.
O.
Dobra, Gregory, nie ma opcji, żeby on się wdrapał na to zjeżdżalnię i z niej zjechał.
<laughs>
Ej, bo te schodki jakieś śliskie.
Chyba jest już prawie, Sharikan!
Ty to też nic sobie nie dajesz, że... Nie! Gregory, coś ty zrobił!
Patrz! Nie patrz, to jest już samo ciasto zostało. Wygrałem!
Ono zgnite jakieś spleśniałe jest.
No bo ta taka pizza może budżetowa.
Spróbuj. To chyba ser pleśniowy ma w składzie. Nie wierzę, że jemu się udaje.
Chłopaki!
On jest
Już prawie!
On... Ej, ale on zrobi zaraz trzęsienie ziemi. My tu umrzemy, jak on zjedzie po tym przecież.
Wiem! Poczekaj! Stój! Tam!
Tak?
Mam!
Co masz?
Strażnik jest niewidomy, zabrałem mu rewolwer!
Ale po co nam coś takiego?
Pozbądź się go!
Ale nie takie były zasady, nie mogę strzelać do innych uczestników tego konkursu.
A, to ja oddam to.
Nie, zostaw to, może się przyda za jakiś czas.
Chłopaki! Mam nadzieję, że zostawiliście trochę pizzy. Łapcie!
Nie zaliczam ci tego challenge'u, <laughs> miałeś zjechać.
Jeszcze
Dobrze, posłuchaj, dostaniesz nagrodę pocieszenia. Patrz, co znaleźliśmy! Taka picia! Normalnie, dobra, słuchaj, wiesz jak ty będziesz się nazywał? Azor, nie?
Aha.
Pa, Azorek, łap, aport!
Ej, chłopaki, pomóżcie!
Przecież ja się boję, że on mnie zgniecie, jak mu pomogę. Dobra, trzymam! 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 Mam! Schódzaj!
Gdzie on jest? Ej, ale podaj mi proszę, bo się schylić nie mogę.
O, Sharikan! Moje nogi!
Gregory?
Nie
Nie, bo mnie zmiażdżysz
Coś mnie pociążyło chyba.
czuję ich!
moje 800 plus zmiażdżysz, zostaw Gregory'ego.
Ała!
Gregory, czekaj, już cię zobaczę.
Sharikan nie czuje nóg!
Nie! Nie mogę tego walenia całego wyciągnę z tobą razem.
O nie! O nie, jego tłuszcz mnie wsysa, Sharikan!
To dupa cię wsysa, nie idź!
Pomocy!
Nie idź w stronę czarnego
Jestem za młody!
Przepraszam, zachłanny jestem.
tunelu! <laughs>
O.
Gregory, nigdy nie idź w stronę czarnego tunelu, ani jasnego, jasne? Jak zobaczysz kiedyś cztery duże litery, idź w ich stronę, okej? To się źle kończy zawsze.
Ja mam traumę teraz.
To masz kolejną do kolekcji. Nie jesteś naszym kolegą.
Aha.
Nie kolegujemy się. Zeżarłeś sam pizzę, nie podzieliłeś się z innymi. Znaczy tam tako, srako i tak dalej. Rozumiesz? I prawie Gregory'ego mi zgniotłeś.
Chcesz tako?
Teraz już nie. O, wiem, ej, jeżeli to jest twój tata, to może razem pokołysacie się na huśtawkach.
O. Ej, to może ja usiądę, a ty mnie puszczasz, co?
<laughs> No, pohuśtaj tatę, no.
Dawaj, pchaj!
Sharikan, to jest za mocne.
To by nawet pług nie dał rady. <laughs>
Potrzebujemy koparki.
Potrzebujemy przejść. Ej, właśnie, gdzie są ci strażnicy? Halo! Ja chcę powiedzieć, że my skończyliśmy tu już naszą robotę. Wzywaj szybko szefa, słyszysz?
Słyszałem, że wołaliście mnie. Już skończyliście zadanie?
Tak, no znaleźliśmy ten kawałek pizzy. Tylko ktoś zjadł go.
Ale gruby zjadł.
Gruby zjadł, tak.
A gdzie? A, no tak, bo powiedziałem mu, że na kolejnym wyzwaniu jest jeszcze więcej żarcia, to już chyba się zmył. A wy co? Wy nie możecie tak występować przed kamerą, musicie mieć normalne uniformy ze Squid Game'a.
Co?
Może za wyjątkiem ciebie, bo ty jesteś niereformowalny i nie mamy dziecięcych strojów.
No co jestem?
Ale co ci się nie podoba w moim stroiku? No ładny dresik mam, mam nawet jeden pasek taki. Normalnie adidasy.
Nie, bo wyglądacie na zbyt bogato.
A?
No on nie.
On ma dziurę w gaciach. Chce pan zobaczyć?
Co? Nie, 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 nie!
Tu na dupie ma dziurę. Rozumie pan?
Ej, bez kitu.
No.
<laughs> Wypierdział.
Żeby łatwiej mu kupę było robić.
I gdzie się mam przebrać przy wszystkich ludziach?
No?
Nie patrzę.
Mówiłem o ludziach. Jaki super mam z Pipeksu! Popatrz się! Pachnie poprzednim właścicielem, ale super! Tam ledwo używany. Co prawda nie wyprany, ale spoko może być. I patrz co mam tu, ty, widać tu coś? Mam jakieś paski? Jest to oryginał?
Tu masz jeden i masz 314 numer.
O, to ja pierdzielę, ty czaisz to? Mam takie nikę normalnie.
Nie, nie, tu Pumba jest napisane.
Jak Pumba.
No Pumba, jakaś podróba.
Kurde, to są Adidasy z Afryki? A, cholera jasna. Nie mieliście niczego lepszego.
Nie no, z Chin nam takie sprzedali.
Ale dziadostwo, ja nie mogę. No dobra, musi wystarczyć. Mam nawet swój numerek, a ty nie masz numerku. Ha! Wiesz dlaczego? Bo cię na stratę od razu spisali, to nawet ci numeru nie dali. Dobra, jakaś kolejna konkurencja, bo już się nie mogę doczekać. Już czuję ten moc.
Tak, właśnie! Chodźcie teraz, jak tak super wyglądasz, jak ostatnia gwiazda! Ale zanim, mam idealny pomysł. Co powiecie na małą grę? Żeby wam trochę ułatwić kolejne wyzwanie, może zagramy w taką jedną
Fortnite!
gierkę.
Nie, to Gregory, no przecież nie przychodzimy tutaj grać w Fortnite.
Kurde.
Kiedyś może zrobią Squid Game Fortnite, ale to nie dzisiaj. Jak się nazywa gra?
Zasady są bardzo proste. Nazywa się Podlaska Ruletka. Polega na tym, w tą plastikową zabawkę wsadzacie jedną kulkę.
O, 6 naboi. No to jest Podlaska, to są inne zasady. 6.
A, chcecie sobie utrudnić. Okej.
I starsi mają pierwszeństwo.
I Gregory zaczyna pierwszy, bo jest mniejszy.
Co nie?
Po co ty tym kręcisz, skoro to ma 6 naboi w sobie?
No to co? Jesteś gotowy?
Całe życie byłeś na to gotowy.
Tak. Jest 100% szans, że wygrasz.
Dobra.
No celuj w pupsko.
No.
Nie ruszaj się. O! Wygrał!
Co wygrał?
Kulkę w dupę.
Nie podoba mi się ta zabawa. Ha!
Okej, to może zmienimy zasady, to jeszcze ja sobie raz wytestuję to w takim...
Bo nawet się zesrałem.
Patrz, Gregory, jeden nabój, kręcimy, uwaga, zamykam oczy, kręcimy, kręcimy, kręcimy. No <laughs>
Nie podoba mi się ta zabawa.
a ty nawet nogi ci się połamały teraz. Gregory, wszystko w porządku <laughs> z tobą?
O, ty też grasz.
To jest magiczny pistolet, a ja też chcę.
Dobra.
O tak! Trzy moje nogi już teraz są.
Sharikan, jesteś strusiem na pewno.
Woo! To kolejna konkurencja, tak? Co wygraliśmy?
Wygraliście! Dostęp do kolejnej konkurencji!
Wiedziałem, że to jest oszukane wszystko.
No hej! Witam was w ostatniej już konkurencji na dzisiaj! Szklane mosty!
Mamy je umyć?
Będziemy myli szyby na czas, ale super, pa, tam jest 10 minut i musimy w 10 minut umyć wszystkie szyby, bo inaczej, jak zostanie jakaś brudna, to Magda Gessler przyjdzie i strzeli ci plaskacza sprawiedliwości.
Wow, możesz umyć jak chcesz.
To mogę zacząć?
Oj, ale nie chodzi o żadne mycie.
Macie potem skakać! Tak, żeby się nie rozwaliło.
Skakać po szybach? No to może nie skacze się po szybach, żeby się rozwaliły, nie?
No. No właśnie chodzi o to, żeby się rozwaliły. No patrz, na przykład bierzesz rozbieg, ważna rzecz.
To przecież przed chwilą powiedziałeś mi, żeby się nie rozwaliły.
No tak, bo jak się nie rozwalą i pójdziecie dalej, to wygracie. A jak się rozwalą, to spadniecie w dół i tak.
Czyli mamy ich nie rozwalić. No to mówi, żeby po nich skakać, a ja mówię, żeby nie skakać, bo inaczej się rozwalą.
W sumie masz rację.
Czyli już wygraliśmy.
Nie, macie 10 minut, żeby dotrzeć tam.
Ale ten zegar nawet nie leci.
Wyobraź sobie, że leci.
Naprawdę macie taki niski budżet, że on nawet...
Leci.
Montażysta dodaj w postprodukcji, że czas leci.
Ale żyrandol mają ładny.
Faktycznie. To co, Gregory? Lecisz pierwszy, prawda?
Co? A może pan strażnik zaprezentuje, bo my nie wiemy, o co chodzi.
Już, patrzcie. Musicie wziąć rozbieg i skoczyć! I nie przeskoczyć szyby.
Instrukcja była niejasna. Możemy drugiego strażnika prosić?
Czekaj, Gregory, czyli ty musisz zrobić dokładnie tak, jak pan strażnik zaprezentował. Musisz skoczyć w tą wielką przepaść i pewnie sobie coś połamiesz po drodze. Ale taka była instrukcja.
Ale jak przegram za pierwszym razem, to wtedy ty tam nie dojdziesz.
Dam sobie radę. Dobrze, Gregory, no.
Dobra. Nie, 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 Sharikan, nie, nie, no ja umiem sam chodzić, nie, Sharikan, nie!
Raz, dwa i trzy!
<laughs> Nie!
Ej, patrz! No, co ty? <laughs> Ty jesteś głupszy niż ustawa przewiduje.
Poczekaj. No bo czasami jak wstaję, to skaczę jak kangur. O nie, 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 nie.
Kangury w to nie mieszaj. Oho.
Ej, chłopaki, dotarłem. Jezu, ile tu jest schodów, że windy nie mogę zrobić.
Przecież ty pół godziny wcześniej przed nami skończyłeś poprzednią konkurencję, powinieneś być tu pierwszy.
Chciałem wrócić, bo jak on skoczy, to każda szyba przypadnie.
To go łap po prostu, albo amortyzuj upadek.
Nie, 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 już raz to było. Ja mam traumę do końca życia.
Dobra, gruby, posłuchaj.
Aha, o.
Znaczy puszysty. Pa, tam jest na końcu kawałek pizzy. I trzeba przejść przez ten most, ale uważaj. Połowa tych szyb jest lipna, jak jego życie.
Pizza! O.
Brzuchem się zawiesił! Wow!
Ej, ale znalazł chyba dobrą miejscówę. Dobra, czyli tam musimy iść. Dobra, Gregory, co? Mam ci pomóc znowu, czy idziesz tam? Weźmy.
Panie strażnik!
Czekaj, ja go za nogi wezmę i ja go tam rzucę. Łap go! Łap go!
Sharikan!
Łap go!
O, mam go! Mam, trzymam!
Nie puszczaj go! Nie puszczaj go! Ani mnie. No pomógłby mi!
O!
Szybko, podaję ci fałdę.
Sharikan, on mi bierze na ramię! Nie! Aaaa!
Nie, nie, tego nie dotknę, to już wolę spać. Nie, a tobie nie ufam też. Cholera, to już chyba wolę spać.
No musisz mi zaufać! A!
Dobra, gruby, ciągnij mnie. Ciągnij.
Tak.
O, jest! Tylko nie opuść, nie opuść mnie, nie opuść mnie. Tam dalej, dalej.
Staram się, ale to nie jest takie łatwe.
Dobra. Gruby. O, tak.
Gruby ma dużo żyć, spokojnie.
<laughs> Co?
Skacze na bombę! Sharikan, łap go! Czemu go nie złapałeś?
Bo rzucasz jak
Sharikan, ale jeśli on przejdzie, to my nie wygramy nagrody.
Właśnie, pizza! Przesuń się.
Ja nie wiem, jak to wytrzymało. Teraz mamy szansę. Idź, Gregory, musisz No nie, ale idź szybko, bo jak...
A bo to jest wyścig? Hop, to jest ten na pewno! Tak!
Gruby, to musi być ten! Na stówę!
Tak? Jesteś pewny?
Tak, jestem pewny na 100%.
A!
Cholera, nie mam pojęcia, jak to mogło się stać.
Ten strażnik żyje.
Jakim prawem ty żeś to Idź po niego. Ty go zrzuciłeś?
Nie.
Albo po niego pójdziesz i będziemy mieli co rzucać dalej, albo tobą będę rzucał na te kolejne szyby.
Nie? Ale ja tam zginę od razu!
Gruby? Usiądź na Gregorym. Co?
Nie, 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 nie!
Uważaj! Przygotuj się, nadchodzę! O!
<laughs> Gregory, szybko, bo on cię goni!
On pobiegł tam! Tam pobiegł!
O.
Pobiegł prosto, szybko, gruby, prosto!
Gdzie? O! Wracaj! O!
Ale on głupi.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł. Pamiętasz te klony Gregorych?
Mhm.
Stań za mną szybko. Dobra, Gregory, mam twojego klona. Powiemy mu, że to jest on. Tu jest Gregory! Tak, to ja, Gregory! I mam małe wory!
O!
I właśnie chyba postanowiłem zakończyć mój marny żywot i chyba skoczę w przepaść!
Nie! Nie skocz! Nie! Czekaj! Uratuję cię! O! No i skaczę!
<laughs>
Nie! Gregory! Wracaj! Uratuję cię!
O, dobrze, idź do braciszka.
Bo klony są mocne. Co nie?
Szybko, idź, ratuj braciszka!
Nie!
Ratuj go! Dobra, chłopaki, bo zostało nam tylko 10 minut według tego zegarka. Musimy się pośpieszyć, bo czas się nam kończy.
A nie zaczęliśmy z 10 minutami?
Zamknij się, ja tu buduję teraz napięcie. Montażysta dodaje, że już 5 minut zostało, właśnie teraz taki licznik się pojawił na środku ekranu. O, właśnie tu, o, tu się pojawił.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> U ciebie się nie pojawił, ale u mnie, bo jest wersja super budżetowa, taka wysokobudżetowa, u niego jest niskobudżetowa. U niego jest taki JPG, PNG z Painta. <laughs> I teraz idziemy dalej, Gregory.
I się, co? Nie, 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 Sharikan, nie, nie, nie.
Skaczemy razem. Które wybierasz? Razem skaczemy. Razem jak rodzina.
Prosto.
No ty dziadu jeden, no!
Miałem 50 na 50% szansę.
I powiedziałeś to z takim przekonaniem. Za to wiesz co? Skaczesz teraz pierwszy od razu. No trochę.
Co nie?
No.
<laughs>
Twój braciszek cię miał tam złapać teraz.
Chodźcie, chłopaki, chyba poprawną drogę znalazłem.
Nie! O ty! O nie. No.
Mam przewagę, nigdy mnie nie dopadniesz!
No, jesteś w połowie drogi. Ja wątpię, że znajdziesz wszystkie dobre... O kurde.
Sharikan, ale zostały nam 2 minuty!
O czym ty mówisz? Faktycznie! Tam jest napisane 10, ale oni oszukują, bo już minęło 8. Musimy się pośpieszyć szybko. Ech.
Szybko, bo nam pizza wystygnie.
Musisz zgadnąć, który to jest. Nie, nie tu!
To pewnie ta.
Nie tu!
Nie, nie tu!
Nie! O, dotknąłem cię i od razu mam rękę usraną od gówna.
To nie wsadzaj mi ręki w pupę.
E?
To nie gówno, to czekolada.
Sharikan, szybko! Zostały 3!
To akurat tylu, ilu nas jest. Czyli tak, najpierw skacze Kuby. Kuby, skaczesz pierwszy.
No nie skoczyłem.
Co, gdzie? Gdzie ty skoczyłeś?
Złap mnie za nogę i pieprznij mną o to!
Wiem! Wiem, to jest świetny pomysł! Mam, dobra. Gregory, jesteś gotowy? Wiem, że jesteś gotowy. Całe życie.
Nie wiem, czy dasz tak radę, ale spróbujmy!
Okej.
Chyba jest okej! Dobra, wciągnij mnie!
Dobra, jesteś? No, dawaj.
Trzymaj, ale trzymaj, trzymaj, bo jak skoczę, jak Adaś.
No.
O, o, a!
Ale no nie, no przecież...
Ej, mną też możesz rzucić, jak chcesz.
Ej, bo ty za lekki jesteś! A gruby nieważne na co skoczy i tak się złamie. Nawet na tę wzmacnianą szybę też padnie. Dobra, teraz będzie z przodu, patrz na to. Pa! No. Okej, Gregory, zostało nam ostatnie, więc musimy to zrobić tak, jak mówiliśmy na początku. Rzucę tobą i wygramy to wtedy.
Ale to tam daleko, musisz mocno mną rzucić.
No rzucę tobą bardzo mocno. Najmocniej jak tylko mogę.
Gruby, szybko!
Gruby ratuj Gregory'ego!
Idę! Ile mi jeszcze czasu zostało?
Już minuta niecała! Tak naprawdę to 10 sekund!
O nie!
Raz, dwa, trzy.
Nie, chłopaki, czekajcie na mnie! Nie mogę jeszcze odpaść!
O, tak! O!
Nie!
Tak!
O!
Gruby, szybko, czas ci się kończy, zostało 10 sekund, musisz się pośpieszyć!
Nie!
Gruby, dasz radę, trzymamy kciuki!
Nie!
Gruby, dajesz, dajesz!
Gruby, gruby,
Lecisz,
Przyjaciele,
gruby, gruby!
lecisz!
idę do was!
Szybko, bo pizza stygnie!
Tylko nie spadnij!
Nie, nie ma takiej opcji!
5 sekund!
Nie po co wchodziłem tyle po schodach?
3, 2,
3, 2, 1!
Chłopaki, idę do was!
1! O!
Tylko przynieście mi później hawajską.